Witajcie, nazywam się Anna Armada. W klinice Dental Sense Medicover w Gdańsku zajmuję się kompleksowym planowaniem leczenia stomatologicznego, a także poprawą estetyki uśmiechu. Perfekcyjnie białe, a zarazem naturalne zęby odejmują wiele lat. Ludzie z zadbanymi zębami, którzy chętnie się uśmiechają, są odbierani jako bardziej atrakcyjni, inteligentniejsi i bardziej wiarygodni. Coraz więcej pacjentów, już nie tylko gwiazd, zgłasza się do dentysty właśnie po to, aby mieć perfekcyjny uśmiech. W mojej pracy na co dzień wykorzystuję mikroskop, a także inne nowoczesne i sprawdzone technologie, takie jak cyfrowe projektowanie uśmiechu, skaner wewnątrzustny czy tomografię komputerową. Planowanie leczenia nie byłoby też możliwe bez fotografii stomatologicznej, dzięki której przeprowadzam analizę estetyki twarzy, a później projektuję nowe uśmiechy. Dzisiaj chciałabym na przykładzie metamorfozy mojej pacjentki, pani Sylwii, przedstawić Wam, jak wygląda proces takiego leczenia. Pierwszą wizytę z pacjentem, który zgłosił się do mnie na leczenie, rozpoczynam od rozmowy o jego oczekiwaniach i doświadczeniach związanych z leczeniem stomatologicznym. Następnie wykonuję zdjęcia fotograficzne i skan uzębienia po to, aby przygotować projekt pracy. Na kolejnej wizycie przymierzam go pacjentowi, zanim jeszcze rozpoczniemy właściwe leczenie. Wymarzony uśmiech możemy uzyskać, wykorzystując różne rozwiązania. W tym przypadku zastosowałam licówki porcelanowe. Jest to jeden z najszybszych i najbardziej trwałych sposobów na poprawę uśmiechu. Licówka to cieniutka warstwa porcelany pokrywająca przednią stronę zęba. Można ją wykorzystać do korekty kształtu, wielkości, koloru czy ustawienia zęba. Kolejnym etapem jest preparacja zębów przy użyciu mikroskopu, tak aby stworzyć odpowiednie warunki do osadzenia licówki. W laboratorium technik precyzyjnie wytłacza licówki, a następnie ręcznie maluje je tak, aby były jak najbardziej zbliżone do naturalnego wyglądu zęba. Na ostatniej wizycie przyklejam licówki, które trwale łączą się ze szkliwem zęba. Dzięki temu pacjent może być pewien, że efekt będzie bardzo stabilny. Takie leczenie można w niektórych przypadkach przeprowadzić nawet w ciągu dwóch tygodni. Sposobów na uzyskanie pięknego, harmonijnego, a zarazem naturalnego uśmiechu jest wiele. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak można poprawić wygląd Twoich zębów, zapraszam na konsultację do Dental Sense Medicover w Gdańsku. Chętnie doradzę i zaplanuję Twoją metamorfozę.